Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio. Przychodzę dzisiaj, żeby Wam pokazać pudełka komunijne. W zasadzie, no, ma bierzmowanie komunijne, bo to jest islandzka uroczystość. Oczywiście mam pudełeczka wsadzone do nosidełek. Co prawda pudełka nie są 10 na 10, tylko 9 na 9, ale i też się fajnie mieszczą w nosidełkach i fajnie wyglądają. Więc generalnie tak to wygląda. Tutaj musiałam zrobić sama kwiaty z foamiranu, więc tak one się prezentują. Do tego kwiatki z woka, imię i HSK i na bokach jest po prostu taka ozdoba. I oczywiście jak się pudełeczko otwiera, to tak wygląda. Tutaj mam stempelek, digi stempelek od Digital Paper, od Żanety, także tutaj śliczne są dziewczynki i chłopcy, więc ja sobie takie zakupiłam. Jest oczywiście imię, tutaj jest miejsce na pieniądze z napisem komunia bierzmowanie po islandzku, życzenia też po islandzku, a na środku mamy kielich robiony z wykrojnika. To jest wykrojnik od Craft Passion, ja go skleiłam kilkukrotnie, żeby był sztywniejszy i on jest dwustronny, tak samo wygląda. No i tutaj są kwiatki, też jest ten kwiatek zrobiony przeze mnie i dodatkowo papierowe kwiatki, także tak wygląda to pudełeczko. To drugie, które tutaj mam, jest identyczne, jest dokładnie takie same, tylko ma inne imię, dlatego że te pudełka są dla bliźniaczek, więc musiały wyglądać tak samo, <laughs> tylko że zmieniłam po prostu imiona i tak. Także tak wygląda. Bardzo mi się w zasadzie podoba ta praca. Jestem z niej bardzo zadowolona, więc dlatego ją pokazuję. To, co widzicie na ekranie, to kartka, którą zrobiłam w ramach podziękowania księdzu za Komunię Świętą. Ja oczywiście zapomniałam nagrać tą kartkę, dlatego pokazuję Wam zdjęcia, jak ona wyglądała. Bardzo mi się dobrze pracowało z tym miętowym kolorem, więc wydaje mi się, że wyszło całkiem, <laughs> całkiem fajnie. Chciałabym Wam pokazać dwie pamiątki, które zrobiłam. To są takie pamiątki z okazji bierzmowania. One są identyczne, więc pokażę Wam po prostu jedną, bo dokładnie w środku wyglądają tak samo. Są oczywiście robione tą metodą harmonijkową, którą robię zazwyczaj. I tutaj mamy kopertkę na pieniążki i tutaj już całe miejsce do wypisania, kiedy było bierzmowanie, jakie jest imię do bierzmowania. I tak jak w przypadku tych pamiątek komunijnych, które zazwyczaj robię, tak samo w zasadzie wyglądają te do bierzmowania. Tutaj tak trochę na ukos jest mata, ale wszędzie też są cytaty i miejsca na zdjęcia i na końcu życzenia, gdzie można się podpisać. A z tyłu jest po prostu moje logo. Mam jeszcze dwie pamiątki, które zrobiłam.
Te są zrobione już troszeczkę inaczej. One są robione na bazach z eco scrapbookingu. Bazach, które w zasadzie bardzo nie lubię, dlatego że zazwyczaj muszę je rozbierać, żeby je złożyć, <laughs> żeby je porządnie oprawić, bo to są takie bazy coś ala segregatorowe, przy czym tektura, która jest wykorzystywana do tych baz, ona się rozwarstwia. I dlatego ja za każdym razem staram się rozłożyć tą całą bazę w środku, wyrywam po prostu ten cały element, oklejam całą bazę i z powrotem wtedy ten element ze spiralą wklejam na nowo, bo po prostu bardzo mi się nie podoba to, jak ta baza jest wykonana, z jakiego materiału, no ale mam akurat takie bazy, chciałam je wykorzystać. One w zasadzie są identycznie zrobione, tylko mają inne okładki. Tutaj po prostu miałam różne elementy, nie miałam takich samych, więc są inaczej zrobione. I grzbiety w zasadzie też są tak samo zrobione, także o, tak lepiej widać. Tutaj tylko inne kolory są, ale chłopiec i HSK są takie same, więc tego pokażę Wam tylko jedną, tą pamiątkę. I w środku też jest tak, jest miejsce, oczywiście kopertka na pieniądze i to są te same cytaty, te same napisy, co w tamtych pamiątkach, tylko że tutaj jest inny format, format jest 15 na 15 i tak jest też przygotowana cała ta baza. Natomiast papiery, które tutaj mam wykorzystane, to są papiery od Digi. Napiszę Wam na dole, skąd one są, bo teraz nie mogę sobie przypomnieć nazwy, ale Wam napiszę. Także też są oczywiście powklejane maty na zdjęcia, tak samo jak we wszystkich moich pamiątkach i te napisy. <clears throat> Te papiery mi się tutaj fajnie sprawdziły do tego, także i tutaj jest też miejsce na podpisanie się, to są życzenia. Także tak wygląda ta pamiątka, z tyłu też jest papier i moje logo, także te pamiątki są zrobione w ten sposób. Natomiast te, no w sumie środek jest ten sam, tylko na zewnątrz <laughs> wyglądają inaczej, no ale taki generalnie miałam plan. Także to jest to. Pokażę Wam jeszcze album później w następnym klipie. Także do zobaczenia tam. Na koniec chciałabym Wam pokazać album komunijny, który wykonałam. Przepraszam za to, że jest troszeczkę inna tutaj przestrzeń, czarna. Nie będzie tak stale, to jest po prostu jednorazowe. <laughs> Ale tak, zrobiłam album całkiem spory, jest rozmiaru 21 na 26. Jest na 62 zdjęcia, plus do tego są oczywiście te karty tutaj, znaczy miejsca na duże karty od góry Ale ja tym razem tych kart robić tutaj nie będę i nie będę dodawać, bo uznałam, że prawdopodobnie po prostu ktoś tutaj sobie może włożyć jakieś ozdoby, czy pamiątki, czy coś w tym rodzaju, więc ja tego robić nie będę. Prośba była taka, żeby album był w kolorach właśnie bieli, złota i tak też starałam się zrobić, żeby wykorzystać jak najmniej koloru, jednak żeby było dużo złota. Także jak widać na okładce jest tylko napis Pierwsza Komunia Święta z tekturki, chłopiec wycięty z wykrojnika od Craft Passion i tak samo tutaj napis imię, to też są te banerki od Craft Passion. Nie mam ich akurat tutaj pod ręką. Mam. To są te takie literki, więc wycięłam po prostu imię i wsadziłam tutaj pod ten główny panel. No i oczywiście kwiatki, listki z kalki i różne elementy. Tutaj mamy na grzbieciku po prostu IHS-kę. Ten wykrojnik też jest z Craft Passion. No i tył jest czysty, jeszcze tylko tutaj będzie moje logo. Jest album oczywiście zawiązywany na wstążki, żeby było wygodniej. I teraz tak, w środku mamy, na pierwszej stronie jest duża kieszeń. Tutaj nic nie wsadziłam, bo to będzie prawdopodobnie kieszeń po prostu na jakieś kartki, życzenia i tym podobne rzeczy. I tak samo jest imię tutaj na wierzchu, tak jak na okładce. Także tak wygląda. I jedziemy dalej. Tutaj mamy zrobione takie okienka. Ja oczywiście nie wzięłam sobie żadnej maty, ale już mam. I tutaj po prostu można sobie włożyć zdjęcie 10 na 15. I tutaj jest jeszcze klapeczka i tutaj też można włożyć sobie zdjęcia. I pod spodem jeszcze są takie duże klapki. Tutaj robiłam embossing na gorąco na złoto. Tutaj jest papier fakturowany i oczywiście chlapania, żeby to wszystko ze sobą pasowało. Tutaj też wykorzystałam taką bardzo delikatną kolekcję. Też to jest od Craft Passion. W ogóle bardzo dużo materiałów tutaj do tej pracy to jest Craft Passion, ale akurat tak się złożyło. Po prostu one mi najbardziej tutaj pasowały. I dalej tutaj mamy klapkę, więc na wskazóweczkę. Też jest wsadzana z boku, z tej chyba strony, że można włożyć sobie za folijkę. No i tutaj oczywiście są miejsca na zdjęcia. Można zdjęcia przykleić i z tej strony, i z tej strony. To tam kto co będzie chciał. I teraz mamy dalej. Wszystko jest mniej więcej zrobione w takim samym stylu. Ozdobione tak samo. Tutaj mamy I z tej strony jest w zasadzie to samo, też są dwie strony i tutaj jest tak samo klapka do góry, tak samo zawiązywana, więc tego już nie będę odwiązywać. W niektórych miejscach jest łączony papier, ale dlatego, że i tak na tym będą zdjęcia i tego w ogóle nie będzie widać, także dlatego tak to wyszło. I wszystkie generalnie te pierwsze klapki to są klapki z foliami, jest po prostu rameczka i jest w ten sposób przygotowane na zdjęcia. I to na końcu mamy kieszeń i są wsadzone maty do środka, które można sobie umieścić na takich stronach jak tutaj na przykład z klapkami, że tutaj można przykleić dwa zdjęcia, jak tam kto będzie chciał, także dlatego też są dodatkowo wsadzone tematy, żeby była możliwość po prostu ich wykorzystania dodatkowo do wyklejenia. Można sobie oczywiście przykleić tak zdjęcia, ale wiadomo, dodatkowo po prostu dodałam. Także tak by wyglądała moja praca. Dawno nie robiłam tak dużego albumu, także też troszeczkę mi się z nim zeszło, ale jestem zadowolona, podoba mi się, więc jest dobrze. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję za to, że jesteście, że komentujecie, no i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie, także trzymajcie się ciepło, pa pa!